Witam na Stomolka, to jest kolejny unboxing prenumeraty Titanica od Hachette, tym razem prenumerata 23. Łatwo mi policzyć, ponieważ mam na mieszkaniu 3 prenumeraty i są to prenumeraty od 21, tak więc no, bardzo łatwa matematyka. Niestety ostatnio miałem mało czasu na pracowanie nad Titaniciem. Udało mi się skończyć jeden długi projekt, tak więc to jest duży plus. I bardzo możliwe, że zobaczyliście jego wyniki, zanim widzicie ten filmik. No starczy powiedzieć, że nagrywam to, jak widzieliście unboxing 21 prenumeraty. I jeszcze nie widzieliście budowy 21 prenumeraty, bo jeszcze nawet nie nagrałem, bo nie zrobiłem go. A zatem dobra, już mniejsza. Nie przedłużam dalej, otwieram paczkę i patrzymy, co jest w tej prenumeracie. Oto i paczka i jak widzicie jest lekko otwarta i nie był to wścibski listonosz, a po prostu ja chciałem sprawdzić, czy na pewno jest ta prenumerata, o której myślę, ponieważ między dostaniem tej prenumeraty a ostatniej, czyli 22, minęło dziwnie dużo czasu, ale tak, to jest ta prenumerata, która powinna być. Tak więc no, coś się tam dzieje w Hachette. Widziałem filmiki ludzi, którzy zbudowali swojego Titanica już do numeru 136, tak więc przynajmniej do tego numeru też ja dostanę swojego Titanica, a przynajmniej powinienem, teoretycznie nie. Ewentualnie mógłbym sprowadzać go z zagranicy, ale tego wolałbym nie robić, bo to byłoby pewnie duże koszta. No ale dobra, już otwieram. Tym razem bez nożyka. I na początku jest 86 numer, 87, 88 i duże pudło z numerem 89. Na koniec zostało już tylko papierek zapłaty. O, nie tylko. Jest tu jeszcze Biblioteka Polska, czyli pewnie jakiś zbiór lektur, po prostu powieści polskich wydawców, znaczy polskich wydawców, przepraszam, polskich pisarzy. No tutaj Reymonta, jest Sienkiewicz, no Żeromski, tak więc polskich pisarzy. Ja dostałem e-mail z reklamą tego, więc kojarzyłem, że to jest, ale to mnie ani trochę nie interesuje. Bardzo nie lubię starej literatury polskiej. I zobaczmy sobie jeszcze ten papier do zapłaty. Termin zapłaty. O, jeszcze jest przed nim, tak więc fajnie. I teraz otwieranie wszystkich po kolei. Ja sobie ustawię tak właśnie po kolei. No i na początek 86. A w 86 złota era linii Cunard, czyli tej firmy, która była konkurencją dla White Star Line. A tutaj mamy Saksonię i Karpatię. Słynną Karpatię. Archibald Gracie. Nie wiem, czy Gracie, czy Gracie. Ostatni z rodu, który to... Nie wiem, może był pasażerem Titanica, albo po prostu jakąś osobistością. A dobra, był w filmie Camerona, tak więc był pasażerem Titanica. Dobra. I jak widzicie tutaj kolejna sekcja kadłuba i jest to górna sekcja Kadłuba, którą dostaje się w prenumeracie 85. Tam była połówka z tym wycięciem na silnik dolna, teraz mamy górną. I no cóż, oprócz tego śrubki BM i LM je mam, tak więc to oznacza, że ta prenumerata jest w całości. Teraz 87 i 87. Persik, jakiś statek White Star Line, największy diament świata. Mam nadzieję, że nie był na pokładzie Titanica. Żywiczna kopia. Chyba nie, bo był w berle króla Anglii, tak więc no raczej na pokładzie Titanica nie był. I tutaj znów podobna sytuacja, mamy tylko i wyłącznie jedną część kadłuba. Tym razem dolną część po przeciwnej stronie, co ta część z otworem. No i śrubki LM. Tak więc znów wszystko i znów mało. 88. I tu znów pewnie będzie część kadłuba. Oceanik, największy statek na świecie, pewnie swoich czasów. I to jest, jeśli to jest Oceanik, to jest z czasów przed Titanica. Tak, 1899. I tak duży jak na tamte czasy. I Amelia Mary Brown, kucharka na pokładzie Titanica. No i tak jak mówiłem, kolejna część pokładu, czyli górna część tego, co dostaliśmy w poprzednim numerze. I tak to się prezentuje. Nic nowego, jest lekko wygięte pod kształt rufy Titanica. No i mnóstwo śrubek LM, tak więc tak jak ma być. Chowam to i zajmuję się największym numerem tej prenumeraty. I zobaczmy, co będzie w następnym prenumeracie. Zaczniemy od jakiegoś nowego elementu schodów, pewnie części prywatnej promenady i część ściany tej promenady. Tutaj dalej. Złota era linii Cunard, część druga, czyli to, co było chyba w pierwszym numerze tej prenumeraty. Grand Prix Francji, czyli no Grand Prix. Coś znowu z tej ery. No i trzecia sekcja pokładu B, czyli będę miał pełną ścianę pokładu A, B i C. Bo ten pokład B to jest tak, wiecie, O, ta. Znów plastik, czyli nic nowego. Wydaje mi się jakiś lekki, bardziej chropowaty niż poprzednie. Tutaj widzimy części tyłu pokładu C, no bo tak jak mówię, tutaj jest pokład C, tak więc nazywanie tego po prostu pokładem B jest dość dziwne. Znaczy, okej, tutaj jest pokład B, nie, więc ja mam teraz tutaj te naklejki choćby, to one są faktycznie od pokładu B, natomiast no to są ściany pokładu A, B i C. Tak więc tak, jest to, jest to i są środki AP w środku, tak więc znów jest wszystko. Tak więc ta prenumerata jest znów kompletna. No i w sumie w tym momencie to ja robię to wszystko tylko już jako kontynuację tradycji, <laughs> no bo od dawna się nie zdarzyło, żeby Hachette czegoś mi nie dało. Tylko na początku zdarzyły się jakieś takie małe fuck-upy. No ale teraz wszystko jest w porządku, tak więc zaraz to sobie odłożę na kupkę wstydu dużej ilości prenumerat i no będę się pewnie tym zajmował za jakiś czas. A wy komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli film wam się spodobał. Na razie.